Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić własną stronę internetową. Więc wchodzimy w naszą przeglądarkę na Google i wpisujemy strony gratis. Strony gratis. I w ten pierwszy link wchodzimy. I w tym momencie interesuje nas tylko ta żółta tabelka. Więc tutaj w tym miejscu wpisujemy to, co chcemy mieć po W W W. Czyli no to, co tam będziemy chcieli mieć. Czyli ja napiszę Minecraft, bo zrobię o tym stronę. Teraz nasz e-mail i jakieś hasło. I zaznaczamy tu i klikamy tu. Istnieje, więc muszę zmienić. O, tak zrobimy. I działa, więc przepisujemy kod i klikamy tu. Teraz musimy kliknąć tu w ten link, tam to wyłączyć i to jest nasza strona. Czyli to włączamy i klikamy tu na login. I to jest nasz panel sterowania, więc teraz zabieramy się za tworzenie tej stronki. Więc klikamy stronę. Ja Wam jeszcze tylko pokażę tą stronę. I to, to są te takie, wiecie, że jak tu klikniemy, to wychodzi nam takie coś i właśnie, więc to na samym końcu zrobimy chyba. Więc to na samym końcu. Teraz widok. I tu mamy do koloru do wyboru. Yy, tutaj jest taki motyw. I możemy sobie wybierać. Moim zdaniem najlepszy jest, yy, za chwilę wam powiem, ten. Ten jest najlepszy. Flexible. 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 Więc zaznaczamy i klikamy zapisz. I klikamy tu, żeby zobaczyć naszą stronkę. I nasza strona teraz wygląda tak. Tak wygląda. I teraz klikamy ustawienia, czyli możemy sobie zmienić to zdjęcie. Więc wejdę sobie na Google i na przykład wezmę Napiszę sobie Minecraft tło i jakieś sobie wybiorę tło. Albo ty... A stop, tu było jakieś ładne. Tylko niech się... Takie sobie. To jest nawet ładne, więc sobie zapiszę po prostu. Tylko... O. A tak to napiszę Minecraft Dirt. Minecraft Dirt. H D. O. Niech się nam to zregeneruje. O. Też sobie zapiszę. No i klikamy tu. Możemy też sobie wybrać. Tutaj jest tego pełno, pełno, pełno. A jeśli nie chcemy, to klikamy tu standard. Znaczy, jak ja to robiłam. Nie chcę standardu. To trzeba było sobie jakieś zdjęcie wybrać chyba. Czekajcie, ja to ogarnę. Nagłówek mojej strony, czy napiszę Minecraft. Minecraft. Tylko że nie chcę standardu, ja chcę sobie... Aha, to ja wiem, jak to się robiło. Wchodzimy w obrazy, musimy opuścić tą stronę. I musimy przesłać. Czyli klikamy dodaj nowy obraz. Yy, I co napiszemy z zdjęcia. Sobie zrobię nowy taki folder. No i wchodzimy tam, gdzie zapisaliśmy i po prostu wybieramy. Aha, po jednym można tylko. I odznaczamy zmniejsz obraz. Odznaczamy. I tak. I bierzemy następny, czyli ten wziąłem. Szybko zobaczę Arad, tak, teraz ten. Przeglądaj. Yy, załaduj. I teraz wchodzimy w widok. Tak, wybraliśmy to i teraz tu. I teraz możemy sobie wybrać ten niestandardowy. O, widzicie?
Czyli albo ten, albo ten. Ja wezmę ten i piszemy. Y, tu teraz co wpisaliście, to będzie... Y, to gdzieś będzie pisało, tylko właśnie nie wiem gdzie. Y, za chwilę zobaczymy. I to, y, to, to jest to tu dookoła. Czyli ja tutaj wybiorę y, tą trawę i kolor nagłówka możemy sobie wybrać. Czyli jak ja mam tam, to taki czerwony mogę wziąć. Tu nic. Y, i czy chcemy, żeby było, że można lajkować. Ja wam pokażę moją stronę. Link do niej potem wam... O, tu będzie ten nagłówek. I czy chcemy takie coś, żeby ktoś nam lajknął tą stronę. Y, to zaznaczamy. Tak, chcemy. I zapisz. I klikamy tu. I nasza strona wygląda tak. Jest dirt. Brzydko to wygląda, więc ja sobie zmienię. Ok, już wybrałam sobie takie T N T i takie coś. Więc to już mam z głowy. Tutaj wszystko zostawiam. I teraz biorę wersję mobilną. I kolor nagłówka, czyli to na telefonie, czyli wybieramy czerwony. Tu tam nie ma już różnicy. Kolor tekstu tego nagłówka zostawiamy tak jest, zostawiamy tak jak jest, tak jak jest tekst. Mm, nie wiem. Tu też zostawiamy i zapisujemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Widzicie? Więc to tak mniej więcej wygląda. Więc widok mamy z głowy. Yy, teraz stronę weźmiemy. Yy. Yy, strona startowa. I znaczy to możemy nazwać jak chcemy.
No i bierzemy na przykład, no napiszemy strona startowa, albo nie, Minecraft. I możemy sobie pogrubić, zmienić kolor, wel home page weźmiemy i weźmiemy sobie kolorek. Mm. To weźmiemy biały. Mi się tak wydaje i klikniemy zapisz i zobaczymy. Widzicie? Będziemy brać biały, bo to... Nie wiem, co ja napisałam. Dobra. Na razie zmienimy kolor na jakiś ciemniejszy, bo ja nie wiem, krew napisałam. O, tak. I weźmiemy na biały. I tutaj piszemy na przykład sobie: witajcie na stronie Minecraft by Misiu MisiuuuQ kropka kropka P L kropka T L. I to weźmiemy, czcionkę sobie weźmiemy, na przykład nie tą, komiks też nie. Tylko tyle mamy? Ej, szkoda. Dobra, weźmiemy Ariala. Styl, o właśnie, to było w stylu. Sample tekst. Nie chcę werbal. Nie, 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 nie. Dobra, to nic nie robimy. No. Format. Też nic nie robimy, rozmiar też nic nie robimy. Możemy sobie tylko pokolorować. No. I damy to na środek. Znajdzie. Zajdziesz tutaj wszystko na temat Minecrafta.
Minecrafta. Dobrze. Bierzemy kolorek jakiś, ten na przykład, o. I tutaj się podpiszę. Tu. Tutaj też wezmę taki kolorek. Ten, tak na zmianę będę. Tylko że mój podpis będzie na czerwono. Dobrze. Więc to jest tyle. Klikamy zapisz. Wchodzimy tu i patrzymy. Widzicie? To jest strona główna. Albo nie, wszystko damy na środek, bo jest ładniej. Na środek. To też tu środek. O. No i okej, zapiszmy. Mhm. I tam coś potem dodam. I teraz y, to bierzemy. Czyli nie chcę przykład początku wezmę crafting, napiszę. I możemy też zrobić podstronę. Widzicie? I na przykład mogę zrobić podstronę Minecrafta, podstronę kontaktu, czyli na przykład wezmę mm, podstronę Minecraft. I ja wam pokażę, jak to wygląda. Klikamy zapisz. I widzicie? Tutaj jak przejedziemy myszką na to, nic nie mamy. A teraz widzicie? Wyskakuje takie coś. I to jest podstrona. Y, czyli to jest strona główna. Ja nie chcę y, podstrony. Crafting. I napiszemy na przykład crafting. Crafting, tutaj nic nie napiszę, tylko zmienię kolor na pogrubienie i kolorek biały. Ale biały.
O, tak. I klikamy zapisz. Wchodzimy na tą stronkę. Jest crafting, prawda? Jest. Tu nic nie piszemy, bo nie ma po co. Kontakt usuwamy, chyba że chcecie. I jest tak. I możemy sobie zrobić, żeby to było wyżej, to było niżej i tak dalej. Teraz dodajemy nową stronę i napiszemy crafting na przykład zbro... zbroi. Z B R O I. Zbroi. Zmieniamy kolorek na pogrubienie i kolorek biały. Klikamy s-, nie, nie, nie. I bierzemy pod stronę craftingu. Czemu nie ma craftingu? No dobra, no to zapiszemy może najpierw. O. I teraz bierzemy podstronę craftingu i klikamy zapisz i wchodzimy. I mi chodzi o to, że jak przejdziemy na crafting, to mamy crafting zbroi, mieczy, jedzenia i tam wszystkiego. O to mi chodzi. Nie chcę, żeby było wszystko naciapane. Więc y, już wiecie, jak dodawać sobie strony. Możecie tutaj sobie kombinować z tym wszystkim. I ja dodam sobie te tam wszystkie rzeczy. I z-, no i jak widzicie, ja stworzyłam akurat tyle. Ale wy możecie się z tym bawić. Z tymi stronami. I teraz idziemy do dodatków. Y, licznik. Y, to już jest takie standardowe. Czyli to jest mm, to na dole. Dzisiaj stronę odwiedziło już jeden odwiedzający, bla bla bla. I, i na przykład tak. Dzisiaj stronę odwiedziło już yy, stronę odwiedziło już stronę odwiedziło osób. Tyle osób. Na każdej stronie kolor licznika. Weźmiemy sobie taki O i łącznie pokazać wejście, tak. Tak. Licznik. Klikam zapisz, weźmiemy tu. I też jest licznik.
No i jak widać. Ale mamy y, też włącz dodatki. Ups. Y, klikamy włącz dodatki i mamy tutaj naprawdę bardzo dużo dodatków. Czy na przykład Facebook tagi, albo weźmiemy komentarze Facebook. Czyli czy mogą... Mm, tak. Więc yy, to jest, tylko że to się musi trochę załadować. No i klikam znowu w dodatki, tam sobie wybieramy yy, na przykład, no nie wiem, ikonka ulubionych, o. Czyli ta ikonka to będzie tu, gdzie jest taki żółty kwadrat. Yy. Wybierzemy sobie może o T T T, klikamy zapisz, wchodzimy na naszą stronkę i widzicie, tutaj gdzie się to łączy, jest T N T małe. No i tu jak widać jest nasza strona. Ja ją jeszcze jakoś tam mm, ten i ustawienia, to już tu macie y, własne strony, tu możecie sobie wszystko wypełnić, co tam chcecie. Tu możecie sobie wypełnić, tu też. A jeśli chcecie usunąć tą stronkę, klikacie dalsze opcje. Przepraszam, to mój pies. Dalsze opcje i tutaj klikamy usuń stronkę. Yy, przepisujemy to, ja to radzę skopiować, bo to nie ma sensu. Kopiujemy tutaj ten i piszemy powód, bo na przykład bo nagrywałam poradnik. Klikamy tak usuń stronkę. I żeby usunąć ją tak całkowicie, musimy wejść na y, naszą pocztę y, i wejść na ten e-mail, co go podawaliśmy. Więc ja wchodzę. No jak się zalogujemy? Y, jak źle? Aha, caps locka mam. Okej. I jak jesteśmy, bo ja mam tą taką nową pocztę jakby. I wchodzimy w spam. I tutaj klikamy to.
I jeśli nie możecie kliknąć, sobie kopiujecie ten link, bierzecie nową stronkę, wklejacie i twoja strona została usunięta. Klikamy tu na stronę gratis i jak widzicie, nie ma waszej stronki. Więc dzięki za oglądanie, jeśli się podobało i wam się przydało, kliknij kciuk w górę. Będę bardzo szczęśliwa i bardzo mnie to zmotywuje. No to cześć!